A jak to wygląda, jak się przejeżdża przez takie drzewo? Weź no zobacz. Boże, jedyny święty. <laughs> Ja pierdolę. Jest trochę błota, chodź se zobacz. Siemano, słuchajcie, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj jedziemy na dwa motorki. Suzuki D R R sześćset pięćdziesiąt i Yamaha T T ponownie. Taka rozgrzeweczka na razie. Jakieś kurwa błotko, nie błotko. A wstańmy se elegancko. Idzie jak zły. Ale tutaj to są fajne. Słuchajcie, już są y, możliwości rozwijania kanału. Niedługo będą, będziemy gadać przez interkomy, będzie się nagrywać we dwóch. Bo na razie jestem w pojedynkę słyszalny. Powiedz coś, no ty... A no ni chuja cię nie usłyszę. Tutaj se miniemy to drzewko, bo to jest takie nieprzeskakiwalne jak na moje umiejętności. Ej, dzisiaj pojedziemy, słuchajcie, potestować tam, gdzie ostatnio skakałem przez tą kłodę. Jedziemy sobie poćwiczyć przejeżdżanie przez kłodę. Słuchajcie, siemano, słuchajcie, już jesteśmy po zalaniu maszyn. Teraz można jeździć, idziemy poszukać jakiegoś błotka. Kurde, no to nie jest błoto, czarne, ale nie śliskie. <laughs> Trochę deszczu, bo pada i lód. Coś wypadło. Nie wiem co. Idę zobaczyć. Kurwa, telefon! No. Telefon. Ja pierdolę. To jest dramat, kurwa. Potukł się. No, zobacz, kurwa. No jak to teraz pogadasz?
Ja pierdolę.
<laughs> Wezmę se. Tak mi się smarkać chce.
Kurwa, jak teraz telefon?
Aż spolił to sprzęgło.
A dopiero co, żem kamerkę włączył, twojego dzwona by nie za... nie zaliczyło. No poczekaj, bo cię nie widać, kurwa. Ale tu są wyskocznie, ja pierdolę. To nie to. Dobra, pierwsze drzeweczko jest. Jest tu następne drzewo? No tylko jedna droga. Oj kurwa, a ja pierdolę. A jak to wygląda, jak się przejeżdża przez takie drzewo? Weź no zobacz. Boże, jedyny święty. Ej, ale nie no, te drzewa to się fajnie nauczyć, kurwa. Je, je, jeszcze, jeszcze raz, kurwa. Bo ono jest, kurwa, pod skosem, wiesz? I czy... No próbowałem na wprost, ale, ale i tak spierdoliło. Oj, ile paliwa wyciekło, Boże święty. Dobra, słuchaj, ta próbujemy jeszcze raz. Kurwa, trzeba przesunąć to drzewo. A mi coś w krzyżu jebło. Takie upadki bolą na najgorzej na następny dzień. No, teraz lepiej, bo chyba za blisko byłem. Ale to jest najprzydatniejsza umiejętność, kurwa, motorem jazdy. Przejeżdżać przez takie kurestwa. Oj, kurwa, abym wyjebał, widziałeś?
Chyba widzisz mnie?
<laughs> Ej, ja przez kierę jeszcze nigdy nie wyjebałem. <laughs> Dobra, jedziemy.
Słuchajcie, yy, dzisiaj, yy, dzisiaj jedziemy w ostry teren, co ostatnio żeśmy się nie odważyli, bo nie chcieliśmy się upierdolić. A dzisiaj jesteśmy zdeterminowani na ujebanie się totalnie. Dzisiaj przepiękny teren zaraz będzie. Dole, jakie to twarde. Ej, to wygląda tragicznie. Ja pierdolę, jakiś kij mi wciągnął. Ja pierdolę! Jedziemy. O kurwa, ja już stanąłem. <laughs> Ja pierdolę. Jest trochę błota, chodź se zobacz. Ale zobacz przednie koło.
Ej, a to gówno...
Ty kurwa, nie wiem, czy to jest przejezdne. Ja tu wpadam, kurwa.
A to gówno, o co chodzi to drzewa, przejeżdża tam normalnie.
To, to nie, to, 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 to jest chuj jeszcze.
Trzeba w takiej pracy, nie?
Będę chlapał, Andrzej.
Andrzej, nie rób tego.
Ua! Kurwa, nie przejedziemy tego. Ej, tu se drogę zrobił, zobacz. Tu jest droga z kłód zrobiona. Na czym ja kurwa utknąłem? Kurwa. Musimy to przejechać, nawet jakbyśmy bokiem. Tam jedziemy. Nie oddam, kurwa. A kurwa.
Mi się udało. Tu już w prawo kręć, kurwa, na to. To jest nieprzejezdne. Będzie się ślizgać. Przed kłodą jesteś. O, pięknie.
Ja pierdolę.
Ej, a patrz, jakie to jest odporne, kurwa, na pęknięcia. Chodź no. Albo... Kurwa. Nie dam rady, chodź no. Szybko, bo się zaleje zara, kurwa.
No szybko, bo się benzyna leje.
No właśnie. Kurwa.
Szlugu nie otworzę.
<laughs> Szlugu nie odpalaj. Ja pierdolę. To to słyszeli. <laughs> Dobra, jedziemy, kurwa. O, też już koniec. Chociaż? Ale rozpierdol tu jest. Idzie.
Kurwa, ja bez biegu jadę. I mówię, kurwa, co to tak licho idzie, kurwa. Ale tu ko kosz układem to by się tak zapierdolił, że to już koniec. Tak mi się wydaje, bo to ciężar. <laughs> Wszędzie bokiem. O, tu wyjechaliśmy, zobacz. Też mam takie wrażenie. Ale terenik jest elegancki, fajny. Przyjemny. <laughs> Kurwa, kierunkowskaz się włączyła. Chodź no, tu mnie kurwa spojrzysz, czy kamera czysta. Dobra, przerwa. Dobra, słuchajcie, ruszamy, kurwa, dur. Motorki odpoczęły, ochłodziły się. Można jeździć. A, bo to jak się wyjebałem, to się <laughs> włączy. Ale nie jest tak głęboko. O, tu jest głębiej. Ach, ale silnik jeszcze nie zalany nawet. Jestem.
O, się wpierdolił. Jakbyś przejechał na pełnej kurwie, to by było dobrze. Czekaj, czekaj. Tu dejno mi chycić? Dejno tu.
Co ja ci pomóc teraz?
Dawaj tutaj, ciągnij. Żeby go wrzucić do tego rowa. Luks. O Jezus.